Hej, siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie e, trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i co, zobaczmy, co dzisiaj będzie w sklepie. E, A dzisiaj mamy, aha, trzy itemki z F N C S-ów, czyli tęczostrza za pięćset, e, superjasny licznik likwidacji za czterysta i pokaż im, kim jesteśmy za dwieście. I są to itemy oczywiście z F N C S-ów, potasjusz skorkus za tysiąc dwieście, Gladius Potasjusza za pięćset. E, Także tak te itemki się prezentują. Zestaw rysunkowy miauśniak za tysiąc pięćset, jeśli mamy muzyczkę, rysunkowy miauśniak za tysiąc czterysta, dziesięciotonowe hantle kreskówkowe za osiemset, wskakuj za dwieście, doktor House za tysiąc pięćset, dwie beczki za tysiąc dwieście, siorb za trzysta. I dalej mamy gwiazdeczka za tysiąc dwieście, pryzmostrze za osiemset, kastor za tysiąc pięćset, elmira za tysiąc pięćset, Kostur Maga za osiemset, magiczne skrzydło za tysiąc dwieście, e, no i co, lśniąca napastniczka za tysiąc dwieście, błyskotliwa specjalistka za osiemset, mistrz szachowy za trzysta, rusałka za tysiąc dwieście, podskakiwanko za pięćset, odparzony za dwieście. No i co, nadal mamy zestaw owocowe grono i Marvel nadal w sklepie. Także co widzowie, e, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.